Zapraszam Was dziś na recenzję urządzenia parowego model MUP-02 od firmy MPM. W zestawie otrzymujemy zbiornik na wodę o pojemności 350 ml, rurkę przedłużającą o długości 67 cm, końcówkę do czyszczenia podłóg wraz z trzema nakładkami z mikrofibry, specjalną nakładkę do czyszczenia dywanów, końcówkę do mycia okien wraz z małą nakładką z mikrofibry oraz ściągaczką do wody, końcówkę do czyszczenia fug, małą szczotkę do trudno dostępnych elementów, końcówkę do czyszczenia sprężoną parą, pojemnik do nalewania wody oraz instrukcję obsługi. Test urządzenia rozpoczniemy od umycia okna. Montujemy więc końcówkę do mycia okna wraz z nakładką z mikrofibry i ściągaczką. Pokrętłem ustawiamy temperaturę. Czerwona lampka informuje nas o włączonym urządzeniu. Celem wlania wody odkręcamy zielony korek. Musimy pamiętać, aby używać tylko wody destylowanej. Do mycia nie używamy oczywiście żadnych detergentów. Zamontujemy sobie teraz rurkę przedłużającą. Nasz mop ma teraz 115 cm wysokości. Nadmiar kabla możemy nawinąć na uchwyty znajdujące się na rurce i urządzeniu, dzięki czemu nie plącze się nam pod nogami. Mając zamontowaną rurkę przedłużającą, nie ma potrzeby trzymania przycisku włączającego urządzenie. Działa nam ono samoistnie. Urządzenie nadaje się do sprzątania każdego rodzaju powierzchni, od paneli przez kafelki po dywany. Przydaje się również do usuwania kamienia z trudno dostępnych miejsc w łazience oraz kuchni. Jednak przy nakładce skupiającej działa dość głośno. Tak samo głośno działa zresztą z nakładką do fug oraz końcówką do okien, jednak wyciszyłam Wam o połowę filmik, abyście cokolwiek słyszeli z tego, co mówię. Nie wiem, czy dobrze tutaj to widać, ale fugi mop czyści naprawdę rewelacyjnie. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Zapraszam Was do przeczytania recenzji mopa na portal videotesty.pl. Pozdrawiam, cześć!